Wie...
Witajcie! Jest...
Poczekaj, poczekaj. Witajcie.
Dam, dam, dam,
Dam, dam, dam. Dam, dam.
dam, da, da, dam.
Da, da, dam. Przedstawianie. Angela.
Cześć, cześć, witajcie, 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 witajcie. Miło was widzieć. Moje oko was widzi.
Różyczka.
Dalej, to skaczemy, skaczemy, skaczemy do pieska.
Zenek, jestem idiotą.
Wynocha, Zenek, to nie jest twoje przedstawienie. A w ogóle nie...
Lizak, co ma dziurkę w dupie.
Weź! Nie masz dziurki w tyłku!
A teraz...
To jest
Nie!
Angeli.
Teraz zaczynamy się.
No i było... No i puszczamy.
Ale weź się ubierz.
Puszczamy, Sonia. Nie. Czekaj, może zaśpiewamy coś. Czekaj. Jest... Teraz, teraz kolejna piosenka.
It's about to go meow, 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 meow. Meow, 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 meow. What you go meow, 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 meow. Meow, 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 meow. What you go. Po koncercie.
Nie, muszę puścić pawia. W kibelku. Nie, bez kibelka.
Nie. Fu, co? Kto to tu narzekał?
To jest kibel.
A no tak, zapomniałam.
Właśnie. A w ogóle jest mi znowu niedobrze.
Dzisiejszy odcinek to Okropna jelitówka. Odcinek pierwszy. Dobry, drogie
A później dekawirus. Okropna jelitówka i dekawirus.
Czemu się rozebrałaś z tych ślicznych ubrań?
Bałam się, że na nie zmiotuję przypadkiem w toalecie.
Pakowane?
Nie.
Tak, ja już też się spakowałam. I,
A ja, a mama nie przerywaj nagrania!
i yy, wiesz co, mam dla ciebie coś.
Co?
Jesteś taką dobrą uczennicą, że masz to.
Nie, jestem uczennicą już.
Oj, zapomniałam. Spadaj, gruba świrusko. Nie jestem grubą świruską, jestem matką. Angeli.
I, Kam i Kamili, i Zenka.
Kam...
I naszego głupiego brata.
Zenka.
I nasze... Nie, to nie jest brat, to siostra.
Uff, dobra.
Zjem sobie, kupcie! Zjem, kupcie!
Mm. Czas, by zjeść ziemniaczki i żygnąć gdzieś w kibelku, bo ta piosenka jest, że kocham cię.
Na serio! Jest mi, na serio jest mi ten... Nie zachowuj się jak owca.
Be, be.
Zenek, co się stało znowu?
Zesrałem się na scenie, no bo... No bo tam ten Karol! Mamo, ona mnie pobila, pierdolę! Nie na ciebie, ty gru.
Ja cię nawet, ja cię nawet, nawet, nawet paluszkiem nie zbiłam.
Zbiłaś mnie dupą!
Nie! Nie, przecież...
Masz taki wielki zadek, że po prostu jesteś obrzydliwa, bo... Ładziu, ale czemu ty musisz być taka?
Jestem twoją kuzynką.
Chciałem cię. Fu, masz wielki zadek poza tym.
Ty masz wielki zadek.
Martyna, piórnik spokój.
Mamo, nie przerywaj nagrania.
Łęci się.
Bo to jest nagranie.
Zenek, co się z tobą stało? Zenek, odezwij się!
Martyna, ja ci już nie będę zwracać uwagi. Teraz ci mówię ostatni raz.
Błagam, mama.
Coś ty zrobiła, gruba świrusko. Z grubym...
Jesteś grubą świruską.
To czemu masz gruby zadek? A poza tym nie mogę...
A kto mówi, że mam gruby zadek? Zenek!
Kim wy jesteście?
Wielki zad! Trzy! Trutnęłam na Zenka.
No pięknie zasmrodził cały dom.
A bo...
Co tu się dzieje? Czemu taki smród?
Bo puciłam bąka na Zenka.
Wstydź się! Dostaniesz karę, moja droga.
Ale ty nie możesz mi dać kary, ciociu.
Mogę, bo jestem twoją ciotką. A poza tym jesteście u mnie. Szkody, które zrobiliście. Nie bij ciotki! Aaaa! Ciotki! Ty ciotkę bijesz, to... To bardzo niepożądane. Jesteś taka kameralna, że po prostu... Ech, Podstrała się.
A, widzicie!
Czy... O, co to tutaj jest? Siostro, nic ci nie jest? Czy nic mi nie jest? No mów, co ci jest? To, że zasmrodziliście mi cały dom. Nie zasmrodziliśmy, to Zenek i Angela. Angela, chodź tu do mnie.
Eee!
Dlaczego jesteś taka niegrzeczna dla cioci? Teraz to ty jesteś niegrzeczna! Pani Padziołowa, pani Padziołowa! Wiecie co jest coś na ten temat?
A wiecie, że chce mi się puścić pawia?
Czy nie? Bo wyglądacie, jakbyście nic nie wiedzieli.
A ja już nie mogę.
I zaraz na was rzygnę. <laughs> Za chwilę. Za parę minut. Za parę sekund. Teraz. Czekaj.
I, no i,
Obsrane bachory! Obsrane!
no i teraz...
Powtarzam, obsrane bachory!
No i on wszyscy teraz byli w szpitalu. Podejrzewam, że twoje...
Nie, ja nie mówię. Podejrzewam, że wasze córki uległy samozniszczeniu.
Samozniszczenie! A, no i
Wiecie coś na ten temat? Czy nie? Bo wyglądacie, jakbyście coś ukrywali. Ja, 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 ja.
Świetnie, to moja kamera. A D H D! No A D H D! A D
Strzykawka usypiająca! Ps!
H D H D.
Zombie, zombie, a to zombie! Zombie, zombie.
Dobra, aż to nas choruje.
Zombie, zombie! A, a! Uwaga, problem techniczny. Po rozrośnięciu wszystkich chorób na świecie. Teraz.
Po, po rozrośnięciu wszystkich chorób, które miały dzieci.
Witajcie, dzieciaki.
A, krów! A, krówka mówi hał! A!
Usiądź tutaj natychmiast! To strzelam ci pała do dziennika! Wracaj! Pała! Angela Sochnicz. Och, co z tym dzieckiem jest? Dobra, kontynuujmy.
No i, no i zobaczyła pani, że Kamila jest zombie.
Nie, no weź.
Przecież jest zombie.
Witajcie na dzisiejszej lekcji. E, tak, e, powiemy sobie dzisiaj o wariatkowaniu. Dzisiaj wiemy, że parę osób zachorowało z naszej klasy. Nawet dużo osób. Dobra, mniejsza z tym. E, macie tutaj karteczki. Każdy ma przepisać z książki do historii to, a teraz mam polski, bo na historii nie zdążyłam wam rozdać. I, i mam nadzieję, że Zenek się tym razem nauczy. Wracaj tu. Teraz na dzisiejszy, teraz napiszę wam na tablicy to, co macie przepisać do zeszytów do polskiego. Przepiszcie to wszystko, a ja idę zrobić kawkę. Kawka.
No i po całym, no i po całym, po całym pokoju, po całej sali została rozlana gorąca czekolada.
Kawka. Kawka. Co się tutaj dzieło? Moja Angelo, do kąta!
Ja też rozlałam, ale tylko kupę.
No. Ach, ty też do kąta. Kto jeszcze rozlał? Nikt. Siadasz z nim.
Zenek też.
Nie widzę, żeby Zenek coś mówił.
Ale, ale Zenek ukrywa, bo nie chce dostać kolejnej pały.
Zenek jest moim najlepszym uczniem. Nie.
Nieprawda.
Cicho! Tam w kącie. Dobra. Teraz wejdzie mama pewnego dziecka, które jest w tej klasie. A oto mama Zenka.
No i po całym... No i wszystko, no i wszędzie było, było na, no i w kącie było wszystko nabałaganione.
Co w tamtym kącie się dzieje? Przyszłam odebrać Kamilę i resztę. Tak, oczywiście. Zenek, Kamila i tamci z kąta. Jedziecie gdzieś. Jedziecie do... Niech pani powie to, że do Herbatkolandu. Do Herbala... Do Cukierkolandu jedziecie. A gdzie ona jest? Hmm. Hmm.
Hmm. Dobrze, to reszta klasy też jedzie, tak? Tak. Reszta klasy jedzie. Ustawcie się wszyscy w pary. Ej, a kto ze mną stoi? Mm. Ale przyjaciółka! <laughs> Chodź tutaj.
No i, no i cała sala była nabałaganiona.
Moja panno! Wracaj. Dobra, jedziemy bez ciebie. Będziesz miała tyle do nauki, że się zesrasz. I teraz...
Angeli.
Posłuchajcie. Czy ktoś widział Angelę? Bo mamy tutaj kwiat dla niej. Od jej imienia pochodzi. To jest Angelik. Angela! To jest Angelik. I Angelik jest bardzo rzadkim kwiatem. Po, po wróceniu, po wróceniu do domu.
Po powrocie do domu.
Nie wytrzymam. Ej, czemu są takie fale? Proszę pani, ja nie wiem, jak ona mogła się tak zachować, ale już czekają w um, pani klasie na wywiadówkę. Ja zaraz pojadę z panią. Dobra. Ale kto zostanie z dziećmi?
No i, i, poje, no i w końcu, no i w końcu.
Nie wiem.
Na wywiadówce.
Yy, wiedzą panie, że mieliśmy dzisiaj wyjazd. Ja. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wiedzą panie, ale Zenek się strasznie zachowuje na wycieczkach, a Angela to po prostu koszmar. Koszmar stulecia. Nie można z nią wytrzymać.
Tak, wiem, że nie spakowałam plecaka jeszcze.
I mam nadzieję, że coś wyniosą panie. Bo ja nienawidzę takiego zachowania u dziecka. Po wywiadówce. Naprawdę, dzieci, zawiodłam się na was. Takie jesteście niegrzeczne. Angela to w ogóle.
Słoneczko, kochany Zeneczku, ale jesteś taki niegrzeczny. Nawet wstyd mi, że cię tak wychowałam. I w ogóle, że cię urodziłam przy nich. Wszystkie są takie grzeczne, a wy musicie być takimi izdojatami. Błagam cię, Zeneczku, mój kochany, bądź troszkę inny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A P I Q N go West.
To.